Halo, dzień dobry. Turniej został przeprowadzony pomimo lekkich trudności technicznych i organizacyjnych. Z 32 osób, które się zgłosiło, 18 faktycznie odpowiedziało na samo zaproszenie na arenę. Możecie uznać, że to mało, ale bardzo często się zdarza, że komuś coś wypadło, o czym byłem wcześniej informowany. W związku z tym musieliśmy nieco zmienić trochę przebieg. Po początkowych pojedynkach w parach odbyły się starcia po 3 osoby na arenie do 2 zwycięstw. Sprawiło to, że rundy były nieco bardziej wymagające taktycznie. Walczący musieli tak współpracować, aby żaden z uczestników nie zdobył zbyt wielkiej przewagi. Podobało mi się również, jak jeden z walczących przy etapie z marmurowymi zbrojami zdejmował i zakładał pancerz, aby szybciej się poruszać po arenie. Nie podobało mi się jednak, że część wykorzystała niedoskonałości. Okazało się, że na granicach mapy PvP nie działało dokładnie tak, jak chciałbym i niektórzy gracze sporo w tych strefach, w których to PvP nie działało, przesiadywali. Ale to też po części moja wina. Bardzo mnie jednak ucieszyło, że zawodnicy na początku chętnie wykorzystywali bumerangi i inne bronie zasięgowe, co nieco urozmaiciło rozgrywkę. Sam finał wygrał po 3 zwycięstwach i jednej porażce gracz Dartisek, któremu serdecznie gratuluję. Dziękuję zatem wszystkim uczestnikom za udział i mam nadzieję, że takie wydarzenie się Wam spodobało. Dziękuję więc za oglądanie tego małego podsumowania i do usłyszenia. Cześć.